Rolmarket. Uzależniamy od natury. Centrum Ogrodnicze Rolmarket poleca.
Witamy na kanale Rolmarket. Zapraszamy do obejrzenia filmu instruktażowego. W tym odcinku przedstawiamy Państwu nożyce do trawy z mechanizmem serwo marki Fiskars. Innowacyjne nożyce do trawy z mechanizmem Servo System, czyli mechanizmem, który zapobiega zakleszczaniu się ostrzy, dzięki temu cięcie zawsze jest skuteczne, szybkie i precyzyjne. Ostrza wykonane z wytrzymałej stali nierdzewnej obracają się o trzysta sześćdziesiąt stopni, co umożliwia pracę pod dowolnym kątem nawet w bardzo trudno dostępnych miejscach. Lekka, ergonomiczna konstrukcja oraz stabilne wyprofilowane narzędzie sprawia, że praca z nim jest komfortowa. Dla większego bezpieczeństwa nożyce posiadają także mechanizm blokujący przesuwany kciukiem. Rączki nożyc wykonane są z tworzywa FiberCamp, czyli kompozytu włókna szklanego, zapewnia on lekkość, wytrzymałość i twardość. Parametry: długość ostrza czternaście centymetrów, długość całkowita trzydzieści dwa i trzy dziesiąte centymetra, waga dwieście sześćdziesiąt trzy gramy. Zapraszamy do zapoznania się z innymi produktami, które są dostępne na naszej stronie w w w kropka rolmarket kropka p l.